10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, poszli!
Jedną z pierwszych imprez sportowych w 2013 roku zorganizowali działacze Wojskowego Klubu Biegacza Meta Lubliniec. Pierwszy sukces w imprezie międzynarodowej zanotowały natomiast szablistki, które zajęły trzecie miejsce w zawodach Pucharu Świata w Londynie. Tradycyjnie na początku roku podsumowano plebiscyt przeglądu sportowego na najlepszego sportowca Polski. W dziesiątce laureatów znalazło się dwoje żołnierzy. Ósme miejsce zajęła kapral Sylwia Bogacka, a dziewiąte kapral Damian Janikowski.
Właściwie ten rok to staram się przepracować, może nie za mocno, żeby nie wykończyć organizmu już zupełnie. W tym roku nie zdobywamy kwalifikacji olimpijskich, więc teoretycznie jest on rokiem wolnym, no ale oczywiście są właśnie w trakcie naszych wakacji są Mistrzostwa Europy, także dwie konkurencje moją ulubioną przy okazji będę na pewno strzelała na tych Mistrzostwach Europy.
W lutym ogłosiliśmy wyniki plebiscytu portalu polskazbrojna.pl na najpopularniejszego sportowca wojskowego. Internauci wybrali zwycięzcą starszego szeregowego Henryka Szosta. Kapituła plebiscytu uznała, że starszy chorąży sztabowy Józef Tracz jest najlepszym trenerem w sporcie wojskowym, a Paula Wrońska jego nadzieją. W lutym cieszyliśmy się też z medalu Krystyny Pałki.
Naprawdę jestem bardzo mile zaskoczona tak wielkim wyróżnieniem. No, naprawdę ciężko, ciężko powiedzieć, co w takiej chwili się czuję. Naprawdę no, nic, tylko po prostu sama radość w środku wypływa i jest niesamowite uczucie.
Ale jak najbardziej pani sobie zasłużyła i właśnie wspaniałym wynikiem otworzyła ten sezon dla sportowców wojskowych.
Tak, staram się po prostu wkładać całe serce i wszystko właśnie w te przygotowania. I tutaj też chciałabym bardzo podziękować wojsku, że mi po prostu stwarza takie warunki i możliwości do tego, żebym mogła te przygotowania kontynuować, bo naprawdę tutaj jest bardzo wielki wkład i wielka pomoc właśnie wojska.
A czy to prawda, że pani już zamierzała wcześniej kończyć karierę i to właśnie dzięki wojsku tak ta kariera się troszkę wydłużyła?
Tak, właśnie bywały takie lata, że po prostu nie było możliwości zrobić na Mistrzostwach Świata limitów, które trzeba było spełnić By osiągnąć właśnie, zdobyć to stypendium ministerialne czy związkowe. No i właśnie też wielu zawodników lądowało w takiej sytuacji, że nie mieli podstawowych pieniążków na utrzymanie i też myśleli o tym, żeby po prostu szukać pracy. Ja tak samo, no i, ale właśnie dzięki wojsku miałam to zapewnione i mogłam dalej kontynuować tą karierę sportową, że po prostu zostałam w tym sporcie i dzisiaj mogę walczyć o medale.
W marcu przełajowcy wygrali Wojskowe Mistrzostwa Świata, a na gali sportowej podsumowano 2012 rok. Trofeum za trzecie miejsce w klasyfikacji na najlepszego sportowca Wojska Polskiego nie odebrała Monika Michalik, gdyż walczyła w Gruzji o medal Mistrzostw Europy. Zawodniczka WKS Grunwald zdobyła w Tbilisi srebro, a po kolejne medale nasi sportowcy pojechali na drugie wojskowe Igrzyska Sportów Zimowych. Z francuskiego Annecy 11 reprezentantów Wojska Polskiego wróciło jednak bez żadnego krążka.
Pologne.
Poland.
Zakładaliśmy, że zdobędziemy jakieś medale. Liczyliśmy bardzo mocno na biatlon kobiet, ale niestety nie udało się. Myśleliśmy, że biatlon to jest jednak polską dyscypliną i będą medale, ale niestety sport jest sportem i nigdy nie ma pewnych faworytów. Generalnie rzecz mówiąc, jesteśmy trochę w tym względzie zawiedzeni, zasmuceni.
W kwietniu żołnierze wygrali Mistrzostwa Polski w maratonie. Triumfował starszy szeregowy Arkadiusz Gardzielewski przed szeregowym Błażejem Brzezińskim.
Uwaga.
Błażej Brzeziński. A wielkim zwycięzcą 83. Mistrzostw Polski w maratonie został Arkadiusz Gardzielewski! Brawo!
W maju cieszyliśmy się z sukcesów naszych triatlonistek.
Za 2 tygodnie mam pierwszy start w biatlonie i myślę, że to jest taki dobry prognostyk przed tymi zawodami.
Miejsce 11 Marta Krawczyńska. Miejsce 12 Maria Cześnik.
Jestem bardzo zadowolona.
Miejsce 13 Agnieszka.
W czerwcu srebrne medale na Mistrzostwach Europy zdobyli wioślarze i kajakarz z Wojskowego Zespołu Sportowego z Bydgoszczy, a brązowe szermierze z Zegrzyńskiego WZS. W lipcu cieszyliśmy się z medali wojskowych Mistrzostw Świata żeglarzy, judoków i pięcioboistów morskich oraz z miejsc na podium wywalczonych w Mistrzostwach Europy w strzelectwie i pięcioboju nowoczesnym. W sierpniu kolejne medale wywalczyli strzelcy, a starszy kapral Piotr Małachowski został wicemistrzem świata w rzucie dyskiem. Prosto z Moskwy nasz dyskobol przyleciał do Warszawy na festyn żołnierski na Agrykoli, gdzie srebrnego medalu gratulował mu minister obrony narodowej Tomasz Siemoniak.
Gratulacje, wielkie gratulacje. To prezent na Dzień Wojska dla nas. No tak, a który przegrali to nie. To tak przegrywać takie piękne medale. Także gratulacje.
We wrześniu dwa razy na podium Mistrzostw Świata stanął kajakarz górski starszy szeregowy Mateusz Polaczyk, a klasyfikację generalną Pucharu Świata w spadochroniarstwie wygrała kapitan Monika Sadowy-Naumienia.
U nas nigdy nie wiadomo, na ilu kolejkach skończy się konkurencja, więc trzeba <laughs> skakać tak, żeby najlepiej prowadzić od pierwszej kolejki do ostatniej.
Kibicom Puchar Świata kojarzy się z kryształowymi kulami, a tutaj niespodzianka, zdobywczyni Pucharu Świata nie ma pucharu.
Otrzymała dwa medale, <laughs> tak. Ale dobrze, puchary już tyle miejsca na półkach zajmują, że nie ma ich gdzie trzymać. <laughs> Medale, bardzo przyjemne, ładne medale.
I ciekawostką może być i zaskoczeniem dla wielu sympatyków sportu premia finansowa.
Tak, za pierwsze miejsce otrzymałam 250 euro.
W październiku cieszyliśmy się z 6 medali zdobytych przez zapaśników na Wojskowych Mistrzostwach Świata. Jeden z nich wywalczył kapral Damian Janikowski.
Cieszę się też bardzo, że mogłem stać się żołnierzem Wojska Polskiego. Cieszę się, że dalej kontynuuję właśnie karierę jako sportowiec, jako żołnierz zawodowy. Jest to dla mnie bardzo ważne, bardzo na pewno pomogło mi to po prostu w kontynuacji mojej kariery sportowej, bo było ciężko, wahało się. Tu mi właśnie dało tą właśnie stabilizację. Myślę, że w większości sportowcom, którzy są żołnierzami, tak samo. Chciałem właśnie za tą możliwość bardzo podziękować w imieniu też wszystkich sportowców.
W listopadzie o medale walczyli maratończycy.
Widać, że cały zespół zarówno kobiet, jak i mężczyzn jest bardzo dobrze przygotowany, co jest dobrą prognozą przed właśnie Mistrzostwami Świata w Surinamie w maratonie i na pewno będziemy tam walczyli o jak najwyższe lokaty.
I myślę, że wstydu nie przyniesiemy i wrócimy z najlepszymi medalami.
I wrócili z trzema medalami, złotym w drużynie i dwoma srebrnymi. W grudniu trzecie miejsce w zawodach o Puchar Świata w Hochfilzen zajęła kapral Krystyna Pałka. Ogłoszono również wyniki współzawodnictwa sportowego dzieci i młodzieży. Zwycięzcą rankingu po raz drugi z rzędu został Cywilno-Wojskowy Związek Sportowy Zawisza Bydgoszcz, a drugie miejsce zajął Wojskowy Klub Sportowy Śląsk Wrocław. W nowym roku życzymy sportowcom wojskowym zdobywania medali olimpijskich, Mistrzostw Świata i Europy oraz innych ważnych imprez. Poprawiajcie rekordy życiowe i wygrywajcie!
Here comes Johnny singing golden stories. People what I say. Here comes Johnny singing God and a woman. Down in town try to make it play. He got the action, he got the motion. Oh yeah, the boy can play. Dedication, devotion.